26 października Łukasz 13 wiersze 1 do 9. Panie jeszcze na ten rok go pozostaw. Na ten rok jeszcze pozostaw, to taka znowu wypowiedź dotycząca miłosierdzia gospodarza nad konkretnym figowcem, o którym właśnie traktuje ten fragment. Wiemy, że Ewangelia Łukasza pisana jest do pogan, a więc oni sobie mogą za pomocą takich fragmentów też uświadamiać, jak wielkie miłosierdzie Bóg im okazuje. Ale tutaj okazuje się także coś innego. Nie tylko Bóg okazuje miłosierdzie tym, którzy jeszcze jakby w ogóle są poza tą winnicą, ale także nawet gdy już od jakiegoś czasu ktoś jest zasadzony, w tej winnicy i nie wydaje owocu, może liczyć na Boże miłosierdzie, na Bożą łaskawość. Popatrzcie, my nieustannie jesteśmy urzeźniani przez Pana Boga sakramentami, słowem Bożym. Jesteśmy też obdarzani zrozumieniem naszego życia poprzez różne wydarzenia płynące z tego życia. Pan Bóg nieustannie ma nadzieję, że z tego skorzystamy i będziemy wydawać obfite owoce. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.